W ramach kolejnej już edycji Twórczych Piątków na Ficinusie w salce przy parafii Ewangelicko-Augsburskiej w Wirku zebrała się spora grupa mieszkańców zainteresowanych spotkaniem z Mieczysławem Bieńkiem. Hajer, bo tak zwany jest gość, to emerytowany górnik, który odkrył w sobie pasję do podróży i w ciągu kilku lat zwiedził ponad 100 krajów. Podczas spotkania z Rudzianami Mieczysław Bieniek niezwykle ciekawie opowiadał o swych przygodach z podróży i zachęcał do poznawania takich miejsc na ziemi, w które rzadko kto zagląda. Zgromadzeni z zainteresowaniem przysłuchiwali się historiom Hajera, które zawarte są w kilku jego książkach.
Ja podróżuję na takiej zasadzie, jak to dŏwnij było, za jeden uśmiech, nie? Był taki film o podróżowaniu za jeden uśmiech autostopem i dla mnie to jest najlepszy sposób do podróżowania. No pewnie jakieś pieniądze trzeba mieć, ale żeby podróżować, to nie trzeba znowu aż takich pieniędzy, co bardzo często ludzie myślą sobie, kurde, zajechoł na Papua Nową Gwineę, ciekawe, <laughs> ile go to kosztowało. Bardziej wysiłek niż pieniądze. Uważam, że podczas podróżowania, jeśli się lubi ludzi, no to z reguły w jakiś sposób pomagają. No i ja tak już od 15 lat.
No właśnie, jak i kiedy się to zaczęło?
Miałem wypadek. Ja byłem jako górnik na kopalni. Dostałem w głowę, obudziłem się w szpitalu i kilka miesięcy operacje, zabiegi. I właściwie to, że ruszyłem w świat, to był wielkim przypadkiem, dlatego że ja, idąc przez Katowice, taki napis był Warszawa, Moskwa, Delhi. Taki żech był znerwowany, no bo mōm tutaj jak te moje książki, mōm dokumenty, że już idę na emerytura i właściwie człowiek taki zdołowany, sobie myślę, cholera jasna, co teraz, nie? Z tych nerwów kupiłem bilet. I tak żech polecioł do Indii, kiedy właściwie żech wylądował w tych Indiach, patrząc, że wydawało mi się, że te miliard 200 milionów ludzi przyszło na moje powitanie, ja tam w ogóle nic nie rozumiał, tak żech stanął na tym lotnisku, tak sie gŏdōm, i coś ty głupi zrobił? I co teraz? No i właśnie, i co teraz? No to wszystko opisał w książce Hajer jedzie do Dalajlamy. To jest <laughs> jedna wielka przygoda i kupa śmiechu, bo faktycznie zacząłem ta podróż do Dalajlamy z Katowic na sztamwajerach, z kartkōm. No i tak jedzie pierwszy, nie, autym, pokazuje, głupi. Drugi, że mu hopla, nie? I w końcu jeden stanął i gŏdŏ: „Panie, a gdzie pan jedzie?” Ja gŏdōm: „No do Indii”. A ôn gŏdŏ: „Do Rzeszowa zabiorę”. Tak żech wylądował w Rzeszowie, a potem już poszło. Powiem, że czasami jest bardzo często najważniejsze się ruszyć, ten początek, nie? Jak się ma już ten początek, to potem już jakoś idzie, no.
Najciekawszy zakątek, do którego pan dotarł?
To właśnie dotarłem, no, dotarłem do Papui Nowej Gwinei. Cały czas mam gdzieś te marzenie, żeby tam jeszcze raz wrócić, dlatego że ja tam się rozchorowałem na dongę i malarię i choroba mnie rozłożyła. No i gdzieś tam cały czas, żeby wrócić. No, gdyby nie głupia sytuacja, Z Rosją i z wizami. Przez kilka lat jeździłbym do Rosji.
Liczy pan te podróże?
Liczę. Obecnie w zeszłym roku zrobiłem 117. kraj. Była to Kirgizja. Pojechałem rowerem. No i właściwie tak, no, pchałem rower na 4800 przez 3-4 dni, ale to dosłownie było takie pchanie, 10 kroków, chwytanie powietrza, serce się uspokaja i znowu 10 kroków. I tak przez 3 doby. Śpisz jak zając po 10-15 minut, żeby dostać się na szczyt z wielką nadzieją, że tam na dół się już zjedzie. Wyjeżdżasz do góry, a tam gorsza droga niż ta pod górą. I znowu trzeba było na hamulcach się spychać w dół. No ale to są już takie rzeczy nieprzewidywalne.
Ma pan ze sobą książki. Jedna z tych książek została wyróżniona. To też chyba element nieodzowny pana podróży.
To znaczy ja za książkę Hajer jedzie do Soczi otrzymałem już w tej chwili drugą nagrodę. Jadę ją odebrać do Warszawy. Jest to nagroda Magellana, jest to nagroda o wymiarze europejskim. Ludzie, którzy zajmują się kartografią, mapami, różnymi podróżami, oni po prostu tą nagrodę przyznają, a ja ją dostałem za to, że barwnie, w jakiś barwny sposób tą Rosję opisałem, tak jak widziałem moim jednym okiem, takoż też napisałem.
Po śląsku te książki czy po polsku?
No tu jest problem, bo kocham mój śląski język, lubię tam zawsze coś wciepnąć, jakiś Ausdruck, jakoś klopsztanga, tylko że w Warszawie nie za bardzo to wszystko rozumieją. W związku z tym częściowo jest napisane po śląsku, a odnośniki są tłumaczenia na język polski. Tak.
Gdzie te książki można kupić?
No, w Empik, Madrasy. I tu chciałem się jeszcze pochwalić, że od 15 maja będzie moja kolejna książka, czyli Z Hajerem przez andyjskie szlaki. Tym razem będzie to książka o klopsztangach, o dziołszkach, o pierwszych miłościach. Jak się to robiło, jak nie było komputera, nie? Skąd my się dowiedzieli, skąd żeś się wziął i tak dalej, i tak dalej. Co wam będę opowiadał, odsyłam was do tej książki, na pewno się dobrze pobawicie, uchichrōcie, bo książka jest barwna i to będzie najgrubsza z moich książek, a zarazem najbardziej tako dająco, przynajmniej się starałem odtworzyć taki Śląsk z lat 60., nie? Albo na dole, co to jest Einbruch, jak się go strzelało, co się robiło i tak dalej.
Twórczy Piątek na Ficinusie z udziałem Mieczysława Bieńka potwierdził, że zapotrzebowanie na inicjatywy promujące ciekawe osobistości z regionu jest duże. Dlatego też rozmowy o obyczajowości, kulturze i historii warto kontynuować. Spotkaniu z Hajerem towarzyszyła także wystawa zdjęć śląskich agatów z kolekcji Jana Rzymełki, które również wzbudziły zainteresowanie zebranych.
W tych dniach obchodzimy Dzień Ziemi i to 25. raz w Polsce. Miałem okazję w Sejmie kiedyś zaszczepić tą ideę, a ten szlachetny śląski agat, właściwie zniewalający śląski agat, Kamień z hołdy w pewnym sensie, przyszedł pokłonić się Ficinusowi, bo nazwa Ficinus to jest od urzędnika, który zbudował tą kolonię robotniczą i te familoki, które tutaj są, są zbudowane z piaskowców. To jest fenomen w skali Europy, bo z reguły domy budowali z cegły, prawda? A tu z kamieniołomów karbońskiej, piaskowce karbońskie na powierzchni, bo ruda słynęła i z rud żelaza, no i oczywiście z dużych pokładów węgla. I z tego te 150 lat temu albo i więcej zbudowano te domy, które są odnowione i ten szlachetny kamień przyszedł się pokłonić tym kamieniom. One są podobnego wieku, bo mają powyżej 250 milionów lat.
Przypomnijmy, że w ramach Twórczych Piątków na Ficinusie odbywać będzie się jeszcze wiele interesujących wydarzeń. Warto więc zarezerwować sobie czas i ostatnie piątki każdego miesiąca spędzać właśnie na takich kulturalnych spotkaniach. W salce przy parafii ewangelicko-augsburskiej w Wirku przy kawie i tradycyjnym kołoczu będzie można porozmawiać z ciekawymi osobami związanymi z Rudą Śląską i nie tylko.